Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zaczynamy kolejny film. Codziennie rano jak się ogarniam, ogólnie do dnia, czy to do vloga, to jak już sobie myję włosy, patrzę, przyczesuję brodę, to patrzę, że ta moja rudość mojej brody, bo może nie każdy wie, ja mam brodę ogólnie ciemną, ale na końcu troszeczkę rudawą i widzę, że ta rudawość coraz bardziej prześwituje, a więc to znak, że jestem długo na wyjeździe, że naprawdę jestem długo, że nie byłem bardzo długo u Dawida, także już prawdopodobnie niedługo Dawid się zobaczymy. A my co? A my jesteśmy dalej w Antibes. Jeśli chodzi o miasteczko Antibes, to akurat nie nagrywaliśmy z tego vloga, ale mieliśmy i spacerki, i ja troszeczkę pojeździłem, naprawdę mega urocze miasto.
Fajne, mogę sobie ze piłkę to krzak sadzam.
Przeszkadza ci? Przeszkadza ci piłka?
Tak.
Co jest ciekawe, za każdym razem jak jedziemy sobie do Cannes i wracamy, to cały czas nawigacja prowadzi mnie inaczej, więc zagmatwanie tych wszystkich dróg jest niesamowite. I co? Zaczynamy film?
Tak!
Za trzy, dwa, jeden.
Jeden.
A dzisiaj śniadanie zrobiłem wyjątkowo ja. <laughs> Zrobiłem wszystko to, co było w lodówce, także burrata faktycznie pachnie truflą, więc coś jest fajnego z tym, że no nie wygląda to tak jak u Angeliki, prawda? Ocencie szczerze wizualnie, bo smaku nie ocenicie, ocencie wizualnie moją buratę. Ale może nie, nie, przecież mama cię ubrała, nie Charlie! Charlie, nie! Charlie! No i już, mama nas zamorduje, naprawdę.
I jeszcze idę drugim.
Ale ty jesteś w ubraniu.
Tak. To idę u planu.
No ty jesteś cała mokra. Ona weszła cała do wody w ubraniu.
Nie. Serio?
Ale to nie było specjalnie, naprawdę. W sensie nie przeze mnie.
A jak ty to zrobiłeś?
Po prostu weszła sobie w spodenkach i już jak weszła w spodenkach, to już poleciała dalej.
Masakra. No to teraz
Mogę?
Możesz już teraz to. Już teraz to powiedz, Charlie. Pal sześć.
Myślę.
Tak jest, pal sześć teraz.
Burrata z truflą?
Dobra?
A ty ogarnąłeś ją z truflą, czy nie?
Nie, w ogóle, dopiero jak otworzyłem dzisiaj, to poczułem.
Zarąbista.
Fajne?
W ogóle nie trzeba nic do niej już.
A przyrządzenie jak ci się podoba?
Dobra.
Naprawdę?
Mhm.
<laughs> Wyśmiałem to rano.
Mm.
To jest wszystko, wiesz, po prostu zrobiłem tak sobie pomyślałem, że do kanapeczek, tu bagietka, tu...
Ode mnie się nauczyłeś, zobacz jak ładnie.
A jeszcze przekroiłem, tak widziałeś? Tak zrobiłem, żeby wypływało.
Mm. Tak.
No, tak Angelika mnie poprosiła, żebym zrobił śniadanie, bo oczywiście jak zwykle się nie wyrabia. <laughs> Za dwadzieścia minut. Idziemy zobaczyć pokój, dobra? Za dwadzieścia minut opuszczamy pokój, musimy opuścić.
Twoje skarpety rozwalone są.
Tego akurat nie nagram, a są czyste w ogóle, więc daj spokój. Dobra, okej, nie, jest dobrze. Jest dobrze, Halina, wyrobimy się. Najbardziej jestem dumny z pomidora żółtego. Pokazałem wam chyba w pierwszym odcinku tutaj, tak. Ogólnie zakupy w Carrefourze były pierwszymi zakupami tutaj. No i jeszcze byliśmy niewiele razy na zakupach. Angelika była, robiliśmy grilla, to widzieliście u Angeliki. A ten pomidor cały czas czeka. Ja już chciałem go wczoraj skroić do grilla. Angelika mówi nie na śniadanie, już nie wierzyłem, że go zjemy. A czekałem, czekałem i się doczekałem. Pyszne śniadanie. Ja nie jadłem właśnie tej buraty, jeszcze muszę spróbować. I...
I uciekamy. Uciekamy stąd. Koniec naszej przygody. Jak my to zrobiliśmy? Jak my to zrobiliśmy? Piszą, piszą nawet na Twitterach ogólnie mega jest, że P O V
Nie mam Twittera, co to P O V?
Point of view.
O, czyli punkt widzenia.
Ze swojego, tak, punkt widzenia, że P O V jedziesz do Krakowa, lądujesz na Lazurowym Wybrzeżu.
<clears throat> Ale w ogóle powiem Ci, że dla mnie, to, wiesz sam, że to dla mnie jest nie do zrobienia, bo Ty to na, namawiasz mnie cały czas na taką podróż. I ja zawsze mówię, Boże, ja się nie popakuję do samochodu, już kiedyś tak byliśmy.
Tak, tak.
Nie, a tutaj bez niczego pojechałam. To jest dla mnie dziwne.
Bez no.
Abstrakcja jakaś w ogóle.
Ja, ja jak jechaliśmy właśnie do... Jak jechaliśmy w samochodzie i tak wyczułem Angelikę, taką sobie coś... O, chyba ty w ogóle to powiedziałaś, nie? Wbrew pozorom, to twój był pomysł.
No, może jedźmy gdzieś dalej.
Tak, to Angelika, Angelika powiedziała, żebyśmy jechali gdzieś dalej i ja od razu załączyłem bakcyla, już mi się zapaliła lampka, że może w tym momencie to jest słaby punkt, słabsza chwila <laughs> i wykorzystamy ten moment. No i tak, jesteśmy tutaj. Fajnie było, co?
Bardzo.
Fajnie. Myślę, że jeden z lepszych wakacji naszych.
No na pewno jeszcze tak pojedziemy za rok.
Pojedziemy?
Albo nie, bo może już będę w ciąży, nie wiem.
Charlie, musimy już wychodzić.
Jeszcze się jeszcze chwilę.
Jeszcze chwilę chcesz?
Proszę, tato.
Robimy papa. Papa.
Nie, Boże, błagam, Jezus.
Nie. Dziękujemy za wszystko, bye bye. Przygotowania do wyjazdu. Zobaczcie, jeśli ktoś na przykład nam nie uwierzy, prawda? Jeśli ktoś nam nie uwierzy, że ten wyjazd był spontaniczny, to tak, to zobaczcie, jak jesteśmy spakowani.
Dużo osób tak pisze, że...
Mamy tylko, to była moja torba docelowa, to była walizka, gdzie zmieściła się Angelika i Charlie i wszystko resztę, mamy worek na śmieci, żadnej jeszcze walizki, nic nie mamy. No i przez to robi się syf w bagażniku, a że moja żona jest masterem urządzania, kreatywności, gospodarowania przestrzenią. O, właśnie, to chciałem powiedzieć. To za chwilę zobaczycie, jak będzie tu czysto. Do tego cały samochód jest do sprzątania. Dzisiaj na pewno to zrobię. Tutaj jest jakaś dziwna akcja a la Marilyn Monroe.
To chyba nie jest muzyka.
Nie ma muzyki teraz, nie zawsze jest muzyka. Nie codziennie w życiu. Je... Okej. Dobra, nieważne. Ale jak wszystko mówimy, to wszystko. Hulajnoga, <laughs> której na pewno byśmy nie wzięli na wyjazd, bo po co?
Bo jest zawsze w bagażniku jeździ.
No i ogólnie cały syf.
seize soixante-quatre blanc. À la French. Pour votre santé, attention à l'abus d'alcool.
Choćbym chciała pięknie zapakować, to przy takiej ilości e, reklamówek i tak wygląda jak pierdzielniczek, ale jest okej.
Przede wszystkim weszło cztery razy więcej rzeczy.
Zamknij się.
Tak. Albo nie, głowa, głowę twoją wyczuła. Teraz piersi. Good job.
Yy, nawet nie trzeba dociskać.
This time I need to wait it
Haha, żartowaliśmy. E, żartowaliśmy, nasza podróż się jeszcze nie kończy. E, wymarzyło nam się...
O!
Zaraz przyniesiemy ci. Wymarzyło nam się, żeby jeszcze być w Nicei i jesteśmy w Nicei. Mega tutaj jest fajnie, mega przyjemnie i postanowiliśmy sobie, że dzisiaj zanocujemy w Nicei. Ustawione jest po francusku, tak jak zawsze się mówi, na przykład w Charlotte czy gdzieś.
Kochanie, jest twoja mimoza nawet. Mimoza champagne.
Jest, widzę, przy stole siedzi. <laughs> A muszę ci właśnie coś powiedzieć, bo czekałem na to na vloga. E, że... E,
Wiem, wlewa się na odwrót.
nie, nie, no co ty, to widziałem, że tak ludzie pisali, więc super, super informacja.
Ej, ej, ej!
Nicea z tych wszystkich miast francuskich to jest jedyne miejsce dla mnie nie anonimowe. Znam trochę to miasto, w sensie nie byłem, nie byłem nigdy, ale czytałem, ponieważ, e, kurde, no nie powiem, że miłość, ale moja sympatia w czasach podstawówki jeden trzy chodziła ze mną do szkoły, no nie chodziliśmy razem, bo to jeszcze chyba nie było związku wtedy. I tato do czwartej klasy zabrał ją właśnie do siebie do Nicei.
Napisz do niej.
Przypomniałem, żeby się spotkać?
Spotkajcie się na kawę.
A myślisz, że tu jest nadal? Jak się wyprowadziła, to przez miesiąc jeszcze, może przez dwa utrzymywaliśmy kontakt i troszeczkę sobie marzyliśmy, że...
Przez co utrzymywaliście? W tamtych czasach miałeś telefon? Bo ty jesteś ode mnie cztery lata różnicy, to inaczej.
Na pewno telefon.
Ja nie miałam w tym klasie.
Miałem telefon na pewno, więc... Ale nie, no to było raczej na pewno, że do czwartej klasy, o ile dobrze pamiętam, bo to było tak, że zmiana szkoły i ona już pojechała dalej.
I za co pisałeś? Z jakich impulsów?
Ja miałem wtedy Motorola V sześćset, najnowszą, z klapką.
Możesz mieć Motorola, ale za granicę to był...
Mama mi doładowywała.
Za granicę to kosztował S M S wtedy bardzo długo.
Czyli mi nie wierzysz, tak?
Dużo. Nie.
Okej, dobra, to wymyślmy sobie, teoretycznie, jakbym miał taką znajomość, teoretycznie, i czytałem sobie o tej Nicei, żeby do niej przyjechać.
Nie chcę tego słuchać. Ty czytałeś o tej Nicei? W internecie?
No?
No dobrze, no bo ja na przykład w trzeciej klasie podstawówki ja nie wiedziałam, jak komputer odpalić.
Napra- Nie, nie gadaj, na pewno nie. A jaki?
W której klasie się ma komunię?
No właśnie, chyba w drugiej? Czy w pierwszej?
Nie, ale ja nie dostałam komputera, bo byłam niegrzeczna w końcu.
No i wszystko wiadomo, i teraz wszystko wiadomo. To pomyśl sobie, że dzieci, które dostawały komputer, już w czwartej klasie, w trzeciej ogarniały to, okej? Ogarniały internet, ogarniały telefony, ogarniały komputery i ogarniały dziewczyny, które wyprowadzały się do Francji.
Niesamowite. Ja w tym czasie, wiesz co robiłam? Bawiłam się lalkami.
It's just the translation.
Okay. So this English, Caesar.
Yeah.
<laughs> Do you have maybe something for kids? No.
Yes, we have a kid menu.
Oh, perfect. Right. It's in English?
It's uh, meat. It's meat with French fries.
Także Paulinko, jeśli to oglądasz, to jestem w Nicei.
Jezus Mario, co za jakieś
To vloga nazwę do Paulinki, trzy kropki.
plastelinki.
Czekam, tak, plastelinko, czekam tutaj. Z żoną, z dzieckiem, ale jestem. Dotarłem, po tylu latach dotarłem w końcu do ciebie.
Możesz nawet do niej zadzwonić, jak znajdziesz numer i się spotkać, bo przecież ja...
Skąd ja znajdę numer? Przecież ja nawet nie wiem, jak ma na nazwisko, nie pamiętam.
Nie... Może poruszmy Instagram i znajdźmy Paulinkę.
Szukamy Paulinkę, która wyprowadziła się do Nicei w czwartej klasie podstawowej. Chyba, nie pamiętam, ale chyba tak.
A może, a widzisz, o Jezu, Magdalenka. Nie.
Paulinka, nie Magdalenka.
Ona chce ciasto, całą drogę jej obiecywałam ciasto, zamówiłam jej kurczaka z frytkami.
Zaraz zrobimy. Najpierw kurczaczka, jak zwykle. Najpierw kurczaczka, a później, a później ciasteczko.
Ciasto. Jak z tego wybrnąć?
Dobrze, dobrze. Najpierw jedzonko, Charlie wie. Ja zamówiłem sobie, ja jeszcze nie jestem głodny, zamówiłem sobie podwójne espresso i do tego kostki lodu.
Hold on tight, there's a storm I'm standing in the eye. When it rains, it pours, and you sure know.
Pojedli, popili. Ja jak byłem trenerem personalnym, to każdy mi mówił, że o, będziesz ojcem, to zobaczysz. Wtedy się tyje, bo trzeba dojadać po dziecku. I tak samo, ja przyszedłem tutaj tylko na kawkę, totalnie mi się nie chciało jeść, a owaliłem kotleta, e, trochę fryteczek e, i czuję się najedzony. No. Idziemy sobie na Stare Miasto i ja wypisałem, okej, powiem, ja nie wiem, jak to się czyta, ale powiem, będziemy sobie spacerować i ja chcę skosztować trzech lokalnych potraw nicejskich. Otóż jest to Pan Bagnat, to jak się czyta? Pan Bogna? Pan Bogna? Na pewno tutaj będą osoby francuskie, to mi powiedzą.
Tu, zrobię zdjęcie.
Pisaladiere? Pisachodie? Pisadelie?
Zobacz na turystę, każe mi zdjęcie.
I sokka, sokka. Co?
Zdję- zdjęcie mi sobie każe.
Pięknie! Kołobrzeg dziewięć dziewięć.
Czekaj, Charlie.
<laughs> Jest!
A zrób tak jak małpa.
Jaki słodziak! Także idziemy sobie do Starej Nicei, na Stare Miasto, a jednocześnie będę szukał tych lokalnych potraw. Możecie mi właśnie napisać, jak się je wymawia, bo będzie fajnie, jakaś tam wiedza nowa, bo ogólnie w kuchni tu będzie tak ciężko znaleźć różne inne rzeczy. Jeśli moja nauczycielka z historii to ogląda, to będzie dumna. Otóż w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, i serio nie sprawdzałem tego, było referendum i Nicea stała się francuska. Dlatego jest tu tyle włoskich knajp, włoskiego jedzenia. Jestem w Nicei. Jestem w Nicei, jest fajnie, kocham swoją rodzinkę. Kochasz rodzinkę? Mm. Bardzo fajna ta starówka w Nicei, naprawdę urzekła mnie. Przepiękne miejsce. A co ty? Też się nudzisz? Też się nudzisz? W sklepie? Przyszliśmy do Chanel, ale na szczęście było po drodze. Naprawdę idziemy na starówkę. <laughs> Naprawdę.
Na stalówkę.
Na starówkę idziemy? Starówka czy Chanel? Co wolisz? Starówka czy Chanel? Co lepiej? Starówka czy Chanel? Powiedz.
Ale.
Co? Głośno.
Chanel.
Chanel lepiej? No i dlatego właśnie tutaj jesteśmy, bo ty jesteś wrodzona matka druga. Czekamy. Idź się pobaw z torebkami, powybieraj sobie coś na przyszłość, Zare- zarezerwuj. No.
Też tu nie ma torebki.
No jest, to poszukaj, na pewno są.
Czego nie ma?
<laughs> Przecież tu nie ma torebki. Powiedziałem, żeby sobie, powiedziałem, żeby sobie zarezerwowała na przyszłość.
Nie ma torebki.
Schowane są przed takimi dziećmi jak ty właśnie. Wiesz?
To coś innego kupimy. To niech będzie, to ci tatuś w innym sklepie kupi dzisiaj torebkę. Już nie ma w Chanel torebek, to nie będziemy tutaj prosić.
A może okulary?
Okulary byś chciała? Ale tutaj z tego sklepu? Aha. <laughs> To idź sobie zobacz, idź sobie sprawdź.
Tak, że kolory zobacz.
Nie! Nigdzie nie idziemy. Zobaczcie, tam jest starówka. Ta chce tutaj wejść. Tam, tam, tam ta szuka następnych sklepów. Co jest? Co jest z wami? Chodź! Kolejna, kolejna sklepowiczka. Mogę tam zobaczyć? Możesz, możesz tatusiu mi coś kupić? Chodź tu. Chodź tu. Przyszliśmy tu. <laughs> Andrzejka powiedziała, zaraz przyjdę. Co ty chcesz?
Ja jestem, ja jestem mojego księka.
Baby Sharka chcesz jakiegoś? Dobra, Baby Sharka kupimy. Ale ogólnie idziemy na spa.
Ja jestem różowy księka.
Baby Shark luziowy chcesz? Ty po prostu chcesz coś kupić, prawda? Krew mamy płynie w twoich żyłach, prawda? To jest wiadome. Szukaj mamy, gdzie ona jest?
Dobra, ty chodź, wysoko, ja jestem starsza.
Ty jesteś starsza.
Bieg ze mną.
Biegnę za tobą. I raz, raz, raz.
Dziecko Boże, z jakiej ty matki jest? Mogę sobie kupić parasol. Ja mogę kupić sobie, przechodzi koło drogich bransoletek.
Ona chce cokolwiek.
Kupisz mi tato taką? <laughs> Co jest?
A po co ci parasol?
Jest piękna pogoda. A do basenu ona chce.
Dobra.
O, farmację, chodź. Chodź. Kupię ci maść na komary, chodź. Fajną maść na bransoletkę na komary, chodź.
Chodź, brzmi obiecująco.
How to make me cry.
Wilk syty i owca cała. Ty będziesz miała nową bransoletkę, a my będziemy zadowoleni, bo nie będziesz pogryziona. Zobaczcie, pokaż mnie, pokaż się. Zobaczcie, jak ona jest już i tak zeszło. Wszędzie ma te...
Dobra, no.
Słuchaj, kupiłam dwie opcje.
No jest.
Jedna jest za y, trzynaście euro, a druga była za sześć euro. Więc wzięłam tą i tą. Ja sobie założę tą o, taką sprężynkę, a jej taką lepszą.
Tańszą?
Chodź.
I co, myślisz, że to coś daje? Że to pomaga?
Podobno daje.
To pachnie pewnie tym takim, nie?
Ta pani powiedziała nam przecież na Portofino, że jej syn.
Szprajem. Właśnie, tak, tak, tak. Kelnerka na Portofino powiedziała, jak zobaczyła Charlie. Ona wygląda w ogóle... Pokaż nogi, Charlie. Pokaż, odwróć się z tyłu, odwróć się, odwróć się. O, widzicie? Już takie wykwity są, że to wygląda trochę jak ospa nawet.
Trzymaj.
Ktoś mógłby się przestraszyć.
Czekaj, daj rękę.
A to są po prostu pogryzienia komarów. One są jakieś takie niewidoczne, nie czuć ich.
Czekaj na tą, bo...
Ja też budzę się rano, jestem pogryziony. No.
Pokaż tacie.
O kurde. Pokaż.
Chodź teraz.
Kto wybierał kolor?
Zgadnij.
Ja.
<laughs>
Ja chciałam...
Zgadniesz?
Zgadnę, ty.
Chodź, mama ręce zdezynfekuje i ci posmaruje, wiesz?
Wszystko musi być różowe.
Nawet żel.
No, tak też? <laughs> No, nie już.
Na pewno nie chcesz takiej? Mogę ci kupić taką.
Nie.
Chodź, będziesz do... Tak, idę.
Co, tatuś też ma mieć?
Kupię ci, ale pod warunkiem, że będziesz nosił.
Dobra.
Trzymaj. I ty już lepiej tam
Wybram.
Ty mi wybierzesz?
nie wchodź.
Dobra, ale Niunia mi wybiera. Dziękuję bardzo. Dziękuję mojej córeczce. Uszanowanie. Dziękuję mojej żonie. <laughs> Za te prezenty, za te łakocie.
Wybierzam ciebie.
Tak, dziękuję.
Załóż tacie.
Proszę cię. O, pasuje mi nawet do mojej. Dziękuję. Piąteczka, dziękuję bardzo, córciu.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend, discover true love in the
Przyszliśmy spacerkiem wziąć loda i chyba, chyba nie możemy się zdecydować. Chyba będzie problem.
Yes, one uh, passion, it's passion fruit. One passion fruit. Uh, yes, the same. May I please spoon?
Zamieszanie wyszło, ponieważ wzięliśmy Charlie loda w rożku, ona chciała innego, pan nam nie chciał dać ani sprzedać kubka, bo powiedział, że może nam sprzedać kubek, ale za dwa pięćdziesiąt, więc wziąłem dla siebie w kubeczku, zamieniłem, przed chwilą była operacja zamieniania i mam dwa, mam zielone jabłko i mam kaktusa.
end.
Charlie, chcesz na drzemeczkę? Idziemy spać? Polulać tato ma?
Zobacz, jaka jest zmęczona.
Polulać tato ma?
Trochę by poszła, słuchaj, takim...
O nie, nie. Thank you, thank you, thank you.
Ja, tato, patrz, jakie ona ma łóżeczko w restauracji.
Kurde, w ogóle przy tym gorącu nie jestem głodny, ale chyba coś należy.
Thank you.
Ty jesteś głodna czy nie? Ja tak mi gorąco, że w ogóle.
Ale wolę zjeść, bo później się będę źle czuć. No, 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 thank you.
O, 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 co się dzieje tam? A przyszliśmy tutaj z dwóch powodów. Po pierwsze zjeść, ale to tak naprawdę na wyrost, bo mi się nie chce. Po prostu usiedliśmy, bo dzisiaj jest chyba apogeum gorąca, nie? Naprawdę idziemy, jest niesamowicie, tak, trzydzieści parę stopni, ale to jest gdzieś w cieniu, jest naprawdę odczuwalna sto sześćdziesiąt.
trzydzieści parę stopni.
Druga sprawa jest taka, że musimy przysiąść, żeby w końcu znaleźć miejsce do spania, bo my tu przyjechaliśmy, jechaliśmy z trzydzieści minut z naszego e, Antibes, z naszego Antibes przyjechaliśmy tu w pół godziny, no ale nie mamy gdzie spać, nie mamy miejsca gdzie spać, więc sobie teraz zjemy, pochillujemy, ja wypiję jakiegoś Red Bullka, bo tak to mi gasi pragnienie naprawdę, e, i znajdziemy domek, mieszkanko, apartament, hotel raczej nie, nic ej.
Dobrze, kochanie, a ty sobie fajnie leż. Ale masz domek? Tak? Tako? Nic mi stąd nie pasuje, tylko miejsce mi pasuje, bo jest chłodno. Charlie, nie można nóżek na stół.
Ale jest zupa cebulowa.
O, tak biorę.
When you're
Luka, słuchajcie, poszedł uspać Charlie i powiem wam, że my w ogóle teraz jakby wyeliminowaliśmy jej drzemkę. Ona sama sobie ją wyeliminowała, dlatego że zawsze miała jakoś w południe i mieliśmy czas dla siebie i mimo to szła o tej samej porze spać. A teraz nie ma drzemki i chodzi o tej samej porze spać, tak jakby miała tą drzemkę, więc w ogóle cały dzień od samego rana do samego wieczora nam rozrabia.
I jako że teraz jesteśmy tacy zmęczeni tym gorącem, to ja mówię, Luka, idź ją u, uśpi, poczekajcie, u, u, us, ululaj. <laughs> Ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, że uspać to można psa.
Non, Little Beau, c'est un, un adoucisseur général.
Uspać. Uśpić, uspać. No nie zdążyłam nawet odłożyć aparatu, a to tiruriruриru. Właśnie mówiłam, że nie mieliśmy dawno już drzemek, więc się przydało.
Najpierw próbujemy lokalnego kurczaka.
Nie, Jezu, daj też żyć, kurwa, ja nie chcę.
Co?
Nie.
Kurczak!
Pierdol się.
Kurczak w sosie ziołowym, lokalnie nicei, niceijskim.
Nie chcę. Ja już kiedyś jadłam i jakoś mnie tak, kurde, nie jest specjalnie. Myszka.
Po jednym na randce? Dawaj. Żabiutko, żabiutko.
Nie, obrzydliwa jest żaba, już wolę kurczaka.
O. <laughs> Oj, no co ty? To nie?
Żaba jest obślizgła, jest płazem, a kura to kura.
Ja będę to jadł. Możesz uważać?
Mimo że w gnojniku chodzi, to i tak lepsza.
Czyli co, nie?
Nie. Kiedyś je, ale spróbowałam, mam to odhaczone w życiu.
Na pewno? Ja zjadłem z dwadzieścia lat temu, więc nie pamiętam.
Jak kurczak smakuje, tylko taki twardszy trochę. A idź.
Wiem, wiem, ja nie pamiętam. E, Andrzejka jak zwykle, znaczy...
Czym się żywi to? Robalami, a idź.
A krewetka czym się żywi? Mułem z morza.
Ty jesteś muł. Planktonami.
<laughs> Jesteś muł. Ja wziąłem sobie ceviche, no i żabie łódka.
Dla kogoś pewnie moja ośmiornica jest obrzydliwa, ale dla mnie ta żaba.
A, te, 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 te.
I co?
Czosnkowe, dobre.
<laughs>
Niby smakuje, ale już psychicznie mnie zryłaś, już chyba nie przełknę tego.
Przepraszam. <laughs> Obślizgła, ble. Nie jedz tego.
Dobra. Sprawdziłem, zjadłem, spróbowałem. Spróbowałem.
Moja zupa bezpieczna. Cebula sobie urosła w ziemi, ktoś ją wykopał, pokroił i już.
Zepsułaś mi, wiesz? Tak liczyłem na te żaby.
Niedobre jedzenie.
Nie? Widzisz jak karma?
Suche strasznie.
Karma i sabicz, to?
Ale spróbuj ośmiornicy.
Zepsuj komuś jedzenie. Nie, ja nie chcę. Nie chcę mysza, naprawdę. Ogólnie mi się wydaje, że tam jest mega gorąco, dlatego się nie chce jeść, wiesz? Bo ja też tak...
Ja chcę jeść, ja zawsze chcę.
Ty jesteś głodna?
Niedobre.
<laughs> Niedobre.
Po prostu.
Down, you close your eyes, build a raft of all the lies.
Jesteśmy w hotelu, tak, dla odmiany przyjechaliśmy do hotelu. Pierwszy nasz hotel, nie? Na tym tripie.
Pierwszy nasz hotel, ale fajny jest, bo większość hoteli jest bardzo małych. Te francuskie hotele takie są, no, cia- ciasnoty, a tutaj jest duża przestrzeń, duże łóżko.
Tak, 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 tak. Tak, postawiliśmy teraz na takie coś, co znamy, na Radissona. Ostatni raz, jak byliśmy razem w Radissonie, to...
Dziecko poczęliśmy. Ale to było w Rzymie.
No tak. Jesteśmy w Radissonie, w Radissonie przy lotnisku, a lotnisko jest przy wodzie, także mam ładny widok, w sensie może nie za ładny... Co?
Ja teraz się.
Tutaj się naucz, tutaj się patrzy. O. Pierwsza zasada youtubera, nigdy w podgląd. Pokój zwykły, ale duży i zobaczcie na to bycze łóżko. Jak zrobić, z której perspektywy można zrobić to, że...
O, patrz, ja ci powiem, ile tu się zmieści Angelik, dobra?
Osób, dawaj. <laughs> Jedna. Teraz na brzuchu. Druga. Trzecia. I czwarta. I jeszcze piąta się zmieści, dawaj. Dawaj piątą.
O, myślałam, że mnie złapiesz.
Nie, no...
Liczyłam na to, że ja, ja sobie robisz i mnie złapiesz.
A ja myślałem, że ja, ja sobie robię, że przecież to trzeba być bałwanem, żeby to zrobić.
Au, jeszcze o ten metal się... Ty jesteś bałwan. Powie... Myślałam, że mnie złapiesz, dlatego tak mówisz.
<laughs> Dobra.
Uderzyłam się o rurę przez ciebie, no. Po co takie...
Przepraszam.
Au! Co wy, jakiś atak na mnie macie?
Tutaj tylko łazienka. Ale też bardzo fajnie. Kurde, podoba mi się ten hotel. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak spoko.
Wszystko ci się podoba, co ja wybieram.
Umywaleczka. Jeszcze raz.
Wszystko ci się podoba, co ja wybieram.
Wszystko mi się podoba, co ty wybierasz. No tak, tak, to jest prawda. No i tutaj prysznic, duży, kabina. To tyle. Koniec room touru. Night... Night... Halo! Najkrótszy room tour na tym wyjeździe. Ile my się najemy na vlogach, to jest naprawdę... Chociaż nie, w restauracji bardzo słabo pojedliśmy, nie?
No właśnie, ja w ogóle nic nie zjadłam.
Tak, ja też jestem głodny.
Oddałam tą ośmiornicę. Pan mnie przeprosił, faktycznie miałam rację.
No. A nie nagrywaliśmy chyba tego, że mówi, że niedobra, czy nie wiem. No w każdym razie była niedobra. E, zamówiliśmy sobie risotto, tak? A komu jest ta sałatka? Kto jest, kto jest taki fit?
Niunia.
To jest twoja sałatka?
Tak.
Heart's a work of art. Climb a mountain if you like, but come back.
Ta idzie. No to chodź.
Czemu tato ma być zawsze w basenie?
Jezu, bo ja jestem matką, ja się już nacierpiałam przy porodzie i teraz odpoczywam.
To tak to działa?
Tak.
Tato czy mama ma być?
No i widzisz.
Później wodę i tak.
Ej, no tu jest strasznie głęboko. Jeszcze jest taki schodek, nie idź Charlie dalej. Śmieszne? Pierwszy schodek,
No, masz moj!
drugi schodek i trzeci schodek.
Oglądaj. Może będziesz śmieszna parówka.
A dlaczego ty jesteś syrena, ja jestem śmieszna parówka?
To, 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 to ja jestem, to ja jestem Asielaną.
No ja wiem, że jesteś syreną. O!
O, widzę, że jesteś syreną, ale dlaczego ja jestem śmieszną parówką, powiedziałaś? O, <laughs> świrku.
To jesteś parówką, to jesteś kanapą.
<laughs> Ale śmieszny.
I ocią, i jagodową, i krzesłem, i szybą.
Ja go... Widziałeś, jakie tam są schody? Jest pierwszy schodek, stoję po kolana. Drugi schodek po uda i trzeci jestem po szyję.
<laughs> Widziałam.
Elo.
<laughs> Charlie właśnie powiedziała, pływasz jak parówki w wodzie. <laughs> Pływasz jak parówki w wodzie. <laughs>
Wyglądasz jak patola, masz rozmyty tusz.
O, słońce mi tutaj świeci. Nie, nie, mi tak pochlapała.
Chodź, bo musisz teraz, chodź, bo musisz teraz przypadkowo nagrać, bo Charlie się bawi w to, że mnie wpycha do basenu. I ja ulegam. No i ja sobie idę tutaj.
<laughs> Ale wrzuciłaś tego tatę.
Hmm, o, może go tak siedzieć. Fajnie jest?
To mój tatuś. Mój tatuś.
Mój.
Mój!
Mój tatuś.
Mój!
A kogo kochasz?
Mam tata.
A, pierwsze było mamę najpierw.
Nie, ona się poprawiła. Ona nie powiedziała mamę i tatę, tylko mam tatę. Jesz- jeszcze raz, kogo?
Tata. Tata, mama.
No, super.
Zanurzyłam się.
To jest babawne.
Troszkę. Troszkę tak.
Troszkę babawne?
Jestem gangster.
Jesteś gangster? Czemu jesteś w mojej koszulce?
Bo jestem gangster, powiedz.
O, ale fajnie popływać. Tutaj jest w słoneczku cieplej. O, wszyscy już poszli. Nie wiem, czy to przez krzyk Charlie, jak wrzucałem ją do wody. Mam nadzieję, że nie. Cieplutka woda, ale basen jest kurde niebezpieczny, bo naprawdę jest w środku jest ponad trzy metry, nie wygląda, wygląda bardzo niepozornie, a te schodki jeden, dwa i trzeci spada, ok, ale ten ostatni jest tak jakby niekanciasty, czyli jak już osoba mało sprawna mogłaby się nie wspiąć.
These things I wish for.
Pierwszy cud, udało mi się zaparkować, jestem e, przy promenadzie Anglików, no oczywiście nie mogło mnie tutaj zabraknąć, musiałem tutaj być na koniec Nicei. E, nie mogła ze mną być Angelika, ponieważ już Charlie e, była tak zmęczona, już, już była marudna po tym basenie, cały dzień na słońcu na basenie, więc e, poświęciła się, została w domu, Luna, Charlie, e, a ja jestem na promenadzie Anglików, na kultowym miejscu w Nicei. Miejsce, które znają wszyscy, ciągnie się to miejsce przez siedem kilometrów, tu spędzić zachód słońca, bo jest po prostu piękny, tak słyszałem. No i sprawdzimy to.
You, you, you.